Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was na ulubieńców listopada, czyli to, co zwróciło moją uwagę w pozytywny sposób w minionym, mijającym właściwie miesiącu, bo jeszcze się nie skończył przecież listopad. Natomiast tak, pokażę Wam dzisiaj parę kosmetyków, ale mam też gadżety, dwa gadżety, także myślę, że będzie ciekawie. Na przykład potwierdzam to, co większość osób twierdzi na temat jednego hitu internetowego, ale odkryłam też coś dla wrażliwców, także jeżeli jesteście ciekawi, o czym tutaj dzisiaj będę Wam mówić, to zostańcie ze mną i oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i oczywiście śledzić mnie na Instagramie. No i jak macie możliwość podbicia filmu, to oczywiście będę za to bardzo wdzięczna. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Mam tutaj gadżet. Klucz do wszystkiego, słuchajcie. Ale zastanawiam się, no zaczniemy może od kosmetyków, od pielęgnacji i zacznijmy od czegoś, co na tę obecną porę sprawdza mi się cudownie. W lecie by mi się nie sprawdziło, ale teraz to jest taka pierzynka pielęgnacyjna. To jest taki obłoczek. <laughs> Dobra. Pokażę Wam, o co chodzi. Sol de Janeiro, wersja fioletowa, to jest numer 59 i jest to masło do ciała. I ja nie mówię, że musicie biec i kupić, bo ja Wam raczej bardzo rzadko takie teksty sadzę. Natomiast jakbyście miały okazję gdzieś na jakiejś zniżce, Black Friday jest jutro, jak oglądacie ten film, więc może na jakiejś super zniżce albo na przykład jakąś miniaturkę, żeby sobie spróbować. Kiedyś tam dodawali do Sephorowych tych, wiecie, te gratisy i mam też taką miniaturkę. Jest to masło do ciała. No właśnie, te Sol de Janeiro to się tak kojarzą letnie i w ogóle oni mają taki przekaz letni, a dla mnie to są zapachy, przynajmniej ten i ten taki żółty klasyczny, to są zapachy takie otulające, takie jesienno-zimowe i tutaj właśnie mamy taki zapach. Jeżeli chodzi o nuty zapachowe, zobaczymy, przeczytam, coś tutaj jest napisane. Wydaje mi się, że nie. Nie raczej, ale to jest jak na Sol de Janeiro zapach bardzo delikatny, co się ceni, bo oni mają te zapachy fajne, ale dla mnie są bardzo intensywne. Mimo że jest to zapach delikatny, taki powiedziałabym trochę śmietankowy, trochę waniliowy, taki właśnie idealnie otulający, taki gourmand, to on jest delikatny, nie jest przytłaczający, jak ten różowy na przykład, on jest świetny, ale on jest dla mnie męczący troszeczkę, natomiast ten jest dużo delikatniejszy, ale nie zmienia to faktu, że jak wieczorem po kąpieli, prysznicu właściwie, po prysznicu się wysmaruję tym, to jeszcze rano pachnę. Tutaj mamy taką gęstą konsystencję. To jest bardzo zbity kosmetyk. Zaraz Wam pokażę.
Taki, popatrzcie. To nie, tu jakiś kłaczek się przyczepił akurat, ale to nieważne. Nie jest to taki jakiś płynny kosmetyk. Nie, on jest gęsty, natomiast bardzo fajnie i łatwo rozpracowuje się go na skórze. O, widzicie, teraz sobie tutaj taka kuleczka lata w środku. <laughs> Tak, jest też wydajny, bo ja już jakiś czas go używam i on jest po prostu taki, wiecie, no wydajny. Tu ja mam akurat opakowanie chyba 150 ml, tak, 150 ml. I to jest w ogóle wersja nawilżająca do bariery hydrolipidowej skóry, Relieves Dry Skin. To masło jest do takiej właśnie bardziej suchej skóry, ale wydaje mi się, że ono ogólnie powinno się sprawdzić w większości osób właśnie teraz, kiedy mamy ogrzewanie, kaloryfery, kiedy jest zimno na zewnątrz, to myślę, że to jest właśnie, tak jak powiedziałam, taka kołderka, taka pierzynka i zapach jest bardzo, bardzo przyjemny. Także jak coś, to sobie gdzieś możecie poniuchać, czy w jakimś Notino, czy w Sephorze, czy nie wiem, czy w Douglasach są chyba też Sol de Janeiro. W każdym razie bardzo dobrze mi się sprawdza i jest taki... Mam takie uczucie, wiecie, jak się wysmaruję tym i się kładę pod kołderkę wieczorem, że jestem taka właśnie zaopiekowana, że ten zapach też na mnie działa tak bardzo jakby relaksująco, tak, że czuję się taka safe. Fajny jest, po prostu fajny, bardzo się z tym polubiłam. Nie wiem, czy bym do tego wróciła, znaczy wrócę na pewno, bo jeszcze mam to mniejsze opakowanie. Nie wiem, bo znam dużo różnych zapachów, które bardzo lubię z takich właśnie jesiennych kosmetyków. Być może tak, natomiast no, jest warte spróbowania, jak gdzieś Wam się uda dopaść jakieś mniejsze opakowanie, żeby sobie przetestować, no to bardzo Wam polecam. Lecimy dalej. Kolejna rzecz to jest ta rzecz dla wrażliwców, o której mówiłam. Jak ostatnio w Denku wspomniałam na jej temat, to tam ktoś zapytał, co to jest za szampon, bo chodzi mi o szampon. I tutaj muszę powiedzieć, że no zdecydowanie zasługuje on, żeby w dzisiejszym filmie tutaj zostać pokazanym. Kerastase to jest, słuchajcie, pierwszy kosmetyk w życiu Kerastase. No nie, nie pierwszy, przepraszam. Drugi, bo mam jeszcze odżywkę taką na noc, której nie lubię, bo strasznie mocno pachnie. Ale to jest szampon. Pierwszy szampon, powiedzmy, czy tam kąpiel do włosów, jak oni to tam nazywają. Nie, tu jest nazwane szamponem, widzę. Który właśnie używam z Kerastase. Powiem tak, ja się oczytałam strasznie, zresztą w komentarzach bardzo często od Was, że to zmienia życie i tak dalej. Ja bym nie powiedziała, że to jest szampon, który zmienia życie i w ogóle kosmetyki do pielęgnacji włosów Kerastase to jest jakiś niesamowity level, ale ja muszę tutaj zaznaczyć, że moje włosy są naturalne. To jest naturalny kolor, blond, który ściemniał z wiekiem i zsiwiał <laughs> też, więc ja mam po prostu włosy w chyba bardzo dobrej kondycji, one się nigdy nie rozdwajają, słuchajcie.
nie łamią i tak dalej, więc u mnie te efekty może nie są aż takie drastyczne, tak diametralnej różnicy takiej nie widać. Natomiast jest to na pewno bardzo dobry szampon. To jest szampon Specific, nie wiem jak to tam się wymawia. I to jest szampon normalizujący do skóry głowy, do jakby delikatnej skóry głowy, który ma jakby tę barierę hydrolipidową skóry głowy, ogólnie cały skalp ma łagodzić po prostu. I rzeczywiście jest to szampon delikatny. Ja mam ultra wrażliwą skórę głowy w przeciwieństwie do całej <laughs> reszty ciała. Skórę głowy mam ultra wrażliwą, przesuszającą się. Ja nie mogę używać no byle jakiego takiego drogeryjnego szamponu. A już na pewno nie mogę używać Cocamidopropyl Betaine czy Lauramidopropyl Betaine. I to jest jedyny, być może jeszcze jakieś są, ale z tych, które miałam ochotę, znaczy nie ochotę, tylko możliwość sprawdzić stacjonarnie, to był to jedyny szampon, który nie zawiera właśnie żadnego z tych składników. I jest po prostu bardzo dobry. On domywa skórę głowy bardzo dobrze. To jest szampon do częstego stosowania. Ja myślę, że on jeszcze lepszy by był, gdybym myła głowę codziennie, ale nie myję głowy codziennie, więc wydaje mi się, że to do takiego codziennego mycia będzie też super, bo on jest właśnie delikatny, ale skuteczny. Bardzo dobrze oczyszcza skórę głowy. Natomiast ja mam takie wrażenie, że mógłby być troszkę mocniejszy dla mnie po prostu. Ja lubię mocne szampony, no muszę się do tego przyznać, lubię po prostu. Nie, że jest dla mnie za delikatny, bo on spełnia swoje zadanie rewelacyjnie, ale jakby chciałabym czuć tę taką mocną świeżość skóry głowy do końca drugiego dnia, bo myję głowę co drugi dzień, a już wieczorem drugiego dnia, czyli następnego dnia rano będę myła skórę głowy, już czuję, że no ona nie jest może taka idealnie świeża, nie jest taka, żebym mogła iść, wiecie, gdzieś na jakieś, nie wiem, błyszczeć <laughs> gdzieś w towarzystwie. Może nie jest to tak, że mam przetłuszczoną skórę głowy, ale to widać, że to tym włosom troszeczkę można by już tej świeżości przywrócić. Natomiast tak czy siak ja go tutaj umieszczam, bo to jest szampon, do którego przypuszczam będę wracać. Nie obciąża włosów, on jest rzeczywiście wygładza i jakby pielęgnuje w taki sposób, że im u mnie praktycznie nic nie trzeba. Jak wezmę troszeczkę za bogatą jakąś odżywkę do włosów, to już mogą być włosy przeciążone. Ja używam po prostu z odruchu odżywki, z przyzwyczajenia, odżywek, masek i tak dalej. Ale wydaje mi się, że można by było przy tym szamponie, przy moich włosach mogłabym w ogóle jakby zrezygnować, bo on już sam w sobie, wiecie, robi wszystko. Także ma bardzo delikatny zapach. Bardzo delikatny, taki przyjemny, nie jakiś dominujący, także to też jest totalnie na plus. I jest niesamowicie wydajny, słuchajcie. Pokażę Wam mój paznokieć.
Tak, tu jest paznokieć, a pokazuję go dlatego, że dwa takie paznokcie, czyli taka plamka, nie wiem, 1,5 centymetra, powiedzmy średnicy, taka kapka, wystarcza mi na pierwsze mycie głowy, a na drugie mycie głowy jeszcze mniej tego szamponu. On się doskonale pieni, tak jak mówię, bardzo dobrze włosy domywa. Także jeżeli szukaliście czegoś właśnie takiego bardzo delikatnego, nie możecie używać tych składników, których ja nie mogę używać i marzyłyście, żeby, <laughs> nie wiem, z Kerastase coś mieć, ale wszystko jest nie tak, no to tutaj wynalazłam właśnie szampon, który spełnia swoje zadanie, jest bardzo fajny. Dobra, bo się już za długo rozgadałam na temat szamponu po prostu. Lecimy dalej. Coś, co w sumie może powinnam... Chociaż nie, no bo to było ciało, były włosy, teraz twarz. To. Muszę Wam to... Kurczę, wytelepało się i nie widać, ile tego jest. Muszę Wam to pokazać. Some By Mi Beta Panthenol Repair Gel Cleanser. To jest, nie wiem czemu on jest gel nazwany, że żelowy, bo to jest emulsja. To jest płynna emulsja do mycia twarzy, która... Mój młody używa jej od miesiąca, ja używam co jakiś czas, no powiedzmy, że co drugi, trzeci dzień. Albo jak na przykład chcę zmyć, wiecie, taki mocniejszy makijaż, jakieś resztki i tak dalej, to wtedy używam. Albo czasami wieczorem, nie? I jest go tyle zużyte. Nie widać tego w tym momencie, wydaje mi się, nawet więcej z tego, co widzę. Tyle. Jest go tyle zużyte przez ten cały czas. Jedna pompeczka, ja Wam to pokażę. Mam jakąś chusteczkę, żeby wytrzeć rękę? Nie, to najwyżej zrobię chwilę przerwy. Słuchajcie, tyle. Taki, nie wiem, czemu mi przyszło do głowy śledzik. Taka ilość, o taka o. I myjecie twarz, szyję, dekolt. A teraz <laughs> muszę iść to wytrzeć, bo chciałam Wam bardzo pokazać tę ilość. Dobra, teraz już będę miała chusteczkę przy sobie. Jedna pompka, dosłownie jedna pompka i to jest również bardzo, bardzo wydajny kosmetyk. On nie jest jakiś hiperdrogi, mamy tutaj 120 ml. Ja się tak zastanawiałam na początku, jak zobaczyłam, że tu jest tylko 120 ml, ale ja sobie tak pomyślałam, no pewnie to będzie wydajne. No i miałam rację, <laughs> bardzo wydajny kosmetyk. Zobaczymy, zostało mi dosłownie tyle jeszcze pianki z Ritualsa, którą tam wykańczam, ale właśnie jak wykończę, to będziemy razem z Miłoszem używać tego i zobaczymy, na ile to wystarczy. Bardzo fajnie, on jest bardzo delikatny. Mamy tutaj Pantenol, to jest taka seria łagodząca. Mamy beta-sitosterole też, depantenol i coś tutaj jeszcze było. Nie pamiętam, czy ceramidy, tutaj nie chcę Was skłamać, ale coś tutaj pamiętam, że jeszcze było. Ma, widzę, pH Balance Care, czyli prawdopodobnie ma fizjologiczne pH również, tak zakładam.
Tak. I jest generalnie do skóry wrażliwej. Można tak powiedzieć. To jest kosmetyk, który jakby nie zdziera Wam wszystkiego z twarzy. Ona nie jest aż skrzypiąca, taka ściągnięta, nie, ale jest bardzo dobrze oczyszczona, a jednocześnie właśnie on jest delikatny. Także jak coś, jakbyście szukały i lubicie koreańskie kosmetyki, to mogę Wam to polecić. No i wygodne opakowanie z pompeczką, także to też jest totalnie na plus. No i właśnie ta dziwna taka lejąca, jakby emulsyjna konsystencja. Nie, jakby nie rozumiem, <laughs> nie mogę, bla, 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 bla. Nie rozumiem, dlaczego nazwali to żelem. Totalnie. Ale mam z tej serii jeszcze, słuchajcie, tonik, serum i krem i będę ich za jakiś czas też używać, także przetestuję wtedy całą serię i zobaczymy, jak one się sprawdzą. Myślałam, że pająk tam chodzi, a to jakiś paproch. Zobaczymy, jak one się sprawdzą. Także jakby co, to bardzo, bardzo fajna rzecz i totalnie ShoeLove approved. Dobra, lecimy dalej. Kolejna rzecz teraz będzie ten hit internetowy, do którego wreszcie dotarłam, przechodząc przez moje zapasy, jako że no, musiał poczekać po prostu w kolejce. Ale jest to SPF, który na lato nie sądzę, żeby mi się sprawdził, ale teraz na zimę, na zimną temperaturę, na wiatr i tak dalej, picobello po prostu. <laughs> I to jest ten klasyczek, słuchajcie. Beauty of Joseon, tak się chyba wymawia. I to jest ten klasyczny SPF w klasycznej, jakby w tym klasycznym wydaniu, tym standardowym, pierwszym. Widzę, że coś znowu z ostrością się rąbie, chyba. Tak czy nie? Możecie zobaczyć opakowanie? O, teraz chyba się wyostrzyło. I wiecie co? Ten SPF jest taki bardzo kremowy, bardzo nawilżający, ale w taki pozytywny sposób. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Ostatnio w Denku pokazywałam Wam SPF z Fruity i tam Wam wspominałam, że on jest bardzo podobny do tego z Beauty of Joseon, tylko że jest troszkę lżejszy. Nie mogę powiedzieć, że to jest ciężki SPF, ale on zostaje na twarzy. On jest taki, że jak się dotknie twarzy, to jest lekko tłusta, lekko lepka. Przynajmniej przy tej właśnie mojej takiej bogatszej, cięższej pielęgnacji teraz na zimę. Być może w lecie by było zupełnie inaczej. Muszę przyznać, że posmarowałam go sobie kiedyś na dłoń, tak solo, na suchą skórę po umyciu i rzeczywiście on się wchłonął, także możliwe, że w lecie też by się sprawdził, tylko tak jakby solo totalnie, albo z tonikiem. Natomiast no ja w lecie staram się używać SPF-ów jednak takich bardzo lekkich, zresztą jak całej pielęgnacji. On jest świetny, słuchajcie. Co więcej, że tak powiem, zaczęłam retynizację całkiem niedawno, też Wam <laughs> chyba w Denku opowiadałam, że to nie zaczęło się dobrze, bo się nie zorientowałam, że jeden z moich kosmetyków, które używam, ma witaminę C troszkę w składzie i to dosłownie jakieś tam odrobinę.
Ale tak jakby coś tam było nie halo, jak odstawiłam, to wszystko jest ok. Natomiast ten SPF ma prebiotyki, probiotyki, przepraszam, są prebiotyki i probiotyki. Mamy tutaj ryż i probiotyki i on tak ewidentnie czuć, że ma takie właśnie działanie nawilżające, łagodzące. No prebiotyki, probiotyki to jest podstawa moim zdaniem w pielęgnacji, zwłaszcza przy retynizacji, zwłaszcza właśnie gdzie ta bariera hydrolipidowa może być zagrożona. Super SPF. Kremowy, biały, on zależy ile się go da. Na początku troszeczkę lekko bieli, ale później to się wchłania. Zresztą ja używam go głównie pod makijaż i nawet jak używam go, wiecie, bez makijażu, to i tak go przypudrowuję, bo dla mnie jest trochę, o, spójrzcie, troszeczkę za właśnie taki lepki, za bardzo go czuć na twarzy, w sensie moja twarz go nie czuje, ale moje dłonie jak dotknę twarzy, to go czują, o, tak. Także taki ma taki bardzo delikatniusi zapach. Bardzo, bardzo. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest po prostu jakiś zapach składników, a niekoniecznie, że on jest perfumowany. Także super SPF. I to też jest coś, do czego myślę, że bardzo chętnie na przykład w przyszłym roku w zimie też wrócę. Na właśnie ten chłodniejszy sezon. Także potwierdzam to, co wszyscy mówią dookoła w internetach. To jest świetny, świetny SPF. Nie przebija oczywiście mojego Neogenu, <laughs> ale chociaż może nawet w sensie w tym momencie życia pielęgnacyjnego, w którym jestem, czyli retynizacja, zimno i tak dalej, i tak dalej. Może nawet on się lepiej sprawdza niż tamten by mi się sprawdził, przez to, że właśnie jeszcze dodatkowo nawilża i ma te probiotyki. Dobra, lecimy dalej. Gdzie jest to, co chciałam Wam pokazać? Co ja z tym zrobiłam? Ten gadżet. O co chodzi? Czekajcie, muszę popatrzeć. Dziś, a jest, dobra, już mam. Leżę pod drugim gadżetem. Słuchajcie, to jest klucz. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. To jest klucz, autentycznie. Klucz z Ritualsa. I to służy do tego, wiecie już na pewno do czego, że zawijamy sobie tubki aluminiowe i wyciskamy. Możemy kosmetyki w tubkach do końca wycisnąć. Dlaczego Wam go pokazuję? Być może kupiłyście peeling do ciała właśnie z tej serii obecnej Intuitia bodajże ona się nazywa i być może jeszcze stoi u Was w pudełeczku i być może się nie zorientowałyście, bo ja nie zauważyłam żadnej informacji na ten temat. On jest przyczepiony do ścianki tekturowego pudełeczka właśnie od takiego peelingu w tubce w Ritualsie.
Jakby co? Ja bym wyrzuciła, gdyby nie to, że jakby tak chwyciłam, że poczułam palcem, że coś tam jest i się zorientowałam, że tam jest jeszcze taki metalowy klucz. Dlaczego Wam go pokazuję? Bo już na przykład odżywkę nim wykręciłam. To jest bardzo, bardzo fajny gadżet i ja wiem, że pewnie można kupić coś takiego jakby gdzieś solo, być może. Ja przynajmniej się nie spotkałam z tym, ale być może można. Jeżeli tak, to napiszcie pod spodem w komentarzach, podpowiedzcie może komuś, kto by chciał coś takiego kupić. A widzicie, już mi się tutaj na gołej ręce wchłonął ten SPF. W każdym razie, tak Wam <laughs> chciałam na szybko jeszcze właśnie pokazać taki fajny klucz do wyciskania tubek. Zresztą taką tubkę też można, jak widzicie, wycisnąć i tutaj wszystko się ładnie wycisnęło. Tylko że te aluminiowe, jak zakręcimy ten klucz, to po prostu zostaje, nie? A tu się odwija z powrotem. Także taki gadżet Wam chciałam pokazać i zaproponować, bo to naprawdę ułatwia życie, zdecydowanie. Dobra, i ostatnia rzecz na dziś to też jest gadżet. Zastanawiałam się, czy Wam to pokazywać, ale tak pomyślałam, że no nie, no to jest fajna rzecz, ale z drugiej strony ja nie mam jakiegoś takiego bardzo szerokiego doświadczenia, jeżeli chodzi o jakieś tam szczotki do włosów i tak dalej, bo są ludzie, którzy się tym interesują, kupują taką, śmaką, owaką i się tym jarają. Ja natomiast dostałam tę szczotkę, bo tu będzie szczotka, w boksie Lookfantastic jako jedna tam z rzeczy. Takie boksy, co mi przychodzą co miesiąc, nie? Co sobie zamawiam, że tak powiem, płacę chyba 79 zł miesięcznie i tam są różne kosmetyki, czy to pełno jakby wymiarowe, czy jakieś mniejsze, travel size i czasami są gadżety. I dostałam szczotkę z marki, której nie znam kompletnie. Może osoby, które się orientują w szczotkach, będą znały, a może nie, może to jest jakaś, wiecie, w ogóle tania marka. Nazywa się Wet Brush. I to jest szczotka, taka, wiecie, to jest zwykła szczotka, która ma miękkie jakby te, jak to nazwać, wypustki? Patyczki? Nie wiem. I one są obleczone, wiadomo, jakimś tam plastikiem. I ona tak fajnie rozczesuje włosy. Ona chyba jest też taka, żeby się nie elektryzowały, coś mi się kojarzy. Ale jest niby taka miękka, jakby każdy z tych tutaj wypustek, no jak to nazwać? Co ma szczotka? Ząbki? Nie, no nie są ząbki. No wiecie, o co chodzi. Każdy z tych, że tak powiem, rzeczy, kolców, bolców, srolców, <laughs> nie wiem, jest bardzo mięciutki, więc ona rozczesuje włosy w taki sposób. To jest dla mnie dziwne, bo ja myślałam, że ona sobie nie da rady z moimi włosami, bo ja mam gęste włosy dosyć, ale ona właśnie jakby rozczesuje włosy w taki miękki sposób, w ogóle ich nie ciągnie praktycznie i jest taka Hiperfajna. <laughs> Dlatego chciałam Wam tutaj w tym filmie dzisiaj pokazać. Spróbuję gdzieś ją znaleźć w necie. Nie wiem, czy będzie na Lookfantastic, czy może gdzie indziej. Mam nadzieję, że ją znajdę. Jakby nie, no to byłoby smutno, bo jest naprawdę, naprawdę dobra. Taka delikatna dla włosów, a jednocześnie właśnie dobrze te włosy rozczesuje. Czy na sucho, czy na mokro. Bardzo fajna szczotka, słuchajcie. Mówię, nie mam, wiecie, nie miałam tych Olivia Garden i innych takich szczotek, co tam się wszyscy jarają, najpierw jednymi, później drugimi i tak dalej, ja w to nie wchodzę, ale miałam te takie małe, znaczy małe, takie okrągłe, takie jajka. One też były bardzo popularne swego czasu. No to to jest niebo a ziemia. Bardzo fajna szczota, także chciałam też tutaj pokazać, że lubię. <laughs> Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Co Wy fajnego odkryłyście, odkryliście ostatnio? Napiszcie w komentarzu. Ja bardzo chętnie też przeczytam. Sobie tworzę powoli taką listę, wishlistę z polecenia waszego, także może kiedyś też taki film nakręcę, chociaż już się zbieram do tego, jakoś tak zużywam to, co mam, ale zawsze, że tak powiem, mam tę wishlistę z waszych poleceń i kiedyś mogę skorzystać, także ja, czy też inni, także piszcie śmiało. Jak Wam się podobało, zostawcie kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!